Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W kolejnej naszej części poświęconej osobie i duchowości świętego Ojca Pio będziemy dzisiaj zastanawiać się nad modlitwą, która była no, istotna w życiu świętego Ojca Pio, a nie tylko w jego życiu, ale w życiu nas wszystkich. Tak powinna być modlitwa. Kim jest Ojciec Pio? On sam określił siebie, że jestem tylko bratem, który się modli. I dziwił się, że Pan Bóg tyle może przez niego działa, a on przecież nic wielkiego nie robi, oprócz tego, że ciągle solidnie no, trwa przy Panu Bogu, że rozmawia z Nim, że dziękuje, wielbi, czyta, sprawuje posługi kapłańskie. Są takie świadectwa osób, które żyły z Ojcem Pio, że Ojciec Pio, wspomina jeden zakonnik, modli się zawsze w dzień i w nocy. Jego pierwszą katedrą nauczania nas był chór, w którym spędzał długie godziny dnia, trwając na kolanach jako wierny czciciel Jezusa utajonego w Eucharystii. Gdy był razem z nami, modlił się, odpowiadał na pytania, trzymając różaniec w ręku czy na piersiach za szkaplerzem habitu. Często nam powtarzał, że modli się za nas o zbawienie naszych dusz. Był on mężem wytrwałej modlitwy. Dla niego modlitwa to dar, łaska Boga i zadanie człowieka. A więc właśnie Ojciec Pio, człowiek wielkiej modlitwy, wielkiej miłości do Pana Boga, bo wiedział, że modląc się kocha Pana Boga i właśnie oddaje chwałę Bogu, wypełnia pierwsze przykazania z dekalogu, abyśmy czcili Boga, kochali, miłowali, właśnie oddawali Mu należną chwałę, ale przez tą modlitwę także kochał siebie, no bo kiedy modli się dana osoba, to otrzymujemy łaski Boże. Ojciec Pio otrzymywał też wiele łask. No i modlitwa jest oznaką także miłości względem drugiego człowieka. Modlić się za żywych, zmarłych, to jest dobry uczynek. I Ojciec Pio był takim wielkim człowiekiem wielkiej modlitwy, wielkiego wstawiennictwa u Pana Boga. Kiedyś jeden człowiek taki zaprzyjaźniony z Ojcem Pio pyta się: Ojcze Pio, czy ty się tak modlisz hurtowo, wszystkie prośby wrzucasz do jednego worka i zanosisz tak ogólnie do Pana Boga te prośby, czy tak może detalicznie, pojedynczo? Ojciec Pio, jak to bywa, no, tak odpowiedział z przekąsem i mówi: do worka to ja mogę wrzucić ciebie, ale nie te prośby, nie te intencje. Zanoszę do Pana Boga poszczególne intencje, poszczególne prośby. Ulubioną taką modlitwą świętego Ojca Pio była medytacja, rozważanie. On nawet mówił, że aby naśladować Jezusa, konieczna jest codzienna medytacja, ustawiczne rozważanie życia Pana. Z medytacji, refleksji rodzi się szacunek dla Jego czynów, a z szacunku pragnienie, radość naśladowania.
Medytujcie Jezusa życie, pisał jego życie publiczne, jego bolesne cierpienie, śmierć, ustanowienie Najświętszego Sakramentu. Właśnie tego samego wieczoru, kiedy ludzie przygotowali mu okrutne męki. Medytujcie jeszcze Jezusa, który modli się w Ogrójcu i który poci się krwią na myśl o cierpieniach, które ludzie mu zgotowali i niewdzięczność ludzi, którzy wzgardzili jego łaskami. Medytujcie jeszcze Jezusa szarpanego i ciągniętego przed sądy, biczowanego, cierniem ukoronowanego, jego wspinanie się na stromą drogę, obciążonego krzyżem na Kalwarię, jego ukrzyżowanie, a na koniec jego śmierć na krzyżu w morzu bólu i cierpienia na oczach zmartwionej matki. Czyli możemy powiedzieć, Ojciec Pio rzeczywiście takim miejscem, no, przedmiotem, treścią medytacji to była męka Pana Jezusa. To, co też widać po jego życiu, po jego stygmatach, które otrzymał przecież i nosił na swoim ciele pięćdziesiąt lat, że rozważanie męki Pana Jezusa, no to była jego ulubiona medytacja, rozważanie, kto cierpi, za kogo, jakie ma intencje, co z tego wynika, jak bardzo nas kocha. Zadawał sobie Ojciec Pio takie pytania i na nie sam osobiście odpowiadał, a odkryte jakieś przeżycia, prawdy, no przekazywał dalej. I co Ojciec Pio mówi, święty Ojciec Pio, że nie jest ważne wzruszenie, to nie od nas zależy ono, nie martw się, jeżeli ono nie przychodzi, liczy się jednak wysiłek i faktyczne rozważanie. Dla chrześcijanina każda prawda wiary może i powinna być przedmiotem medytacji. Bo czasami mówimy tak, że jeżeli nie ma takich uczuć, emocji, to ta modlitwa moja może jest gorsza, może właśnie niewysłuchana, bo jakieś, no nie zostały nakarmione moje emocje, moje potrzeby. Święty Ojciec Pio mówi, że właśnie Pan Bóg nadaje wartość modlitwy i ta wierność, wytrwałość jest kluczem, no, do sukcesu. Jeżeli nie ma nawet uczuć takich, nie rodzą się, no to niestety no nie ma. Ale jeżeli są, za nie też dziękujmy. Jeżeli nie ma, również nie załamujmy się, że właśnie ta modlitwa może nie spełniła naszych subiektywnych potrzeb. Ojciec Pio właśnie często mawiał takie słowa, że powinniśmy zaczynać modlitwę od słów takiego pacierza, czy takiej modlitwy ustnej, bo jeżeli nie umiemy chodzić wielkimi krokami, on to tak nazwał, w naszej drodze do Pana Boga, to stawiajmy małe kroki, małe takie etapy duchowe. Może Pan Bóg później nauczy nas dzięki naszemu chceniu rozważać, medytować, a później na koniec także kontemplować. Modlę się nieustannie, pisał ojciec Pio, ale moja modlitwa nie unosi się ponad nędzny ten świat. Wydaje mi się, że niebo jest jakby z brązu, jakaś żelazna ręka spadła na moją głowę, ona mnie coraz bardziej odpycha. Któż może stwierdzić, jak ciężka jest ta ręka, która tak odpycha?
Modlę się nieustannie i bardzo ubolewam nad tym, że czas tak szybko ucieka. Wciąż mi brakuje czasu na modlitwę. Rodzą się we mnie pragnienia doskonałego służenia Bogu. Chciałbym, aby doba trwała czterdzieści osiem godzin. Czyli ojciec Pio też miał takie trudności w modlitwie, też nie mógł się, że tak powiem, no tak połączyć z Panem Bogiem, skupić serce przy sercu. Tylko wiadomo, że jego modlitwa to była naznaczona taką próbą, takim cierpieniem, ale ubolewa też, że choć dużo, wiele się modlił, to chciałby, żeby doba trwała czterdzieści osiem godzin, żeby miał więcej jeszcze czasu na modlitwę, żeby więcej czasu poświęcić przy Panu Bogu. Co jest bardzo charakterystyczne w życiu świętego Ojca Pio, to to, że jego modlitwa, możemy powiedzieć, to jest przelewanie z serca do serca. On sam mówił, że modlitwa jest przelewaniem naszego serca do serca Boga. Kiedy jest dobrze przeżywana, porusza boskie serce i skłania je coraz bardziej do wysłuchania nas. Zanosząc modlitwę do Boga, starajmy się wylać całą naszą duszę. Wówczas zostanie On pokonany naszym błaganiem i przyjdzie nam z pomocą. Czyli nie ma to jak modlitwa właśnie szczera, z głębi serca, kiedy próbujemy po swojemu, według swoich możliwości powiedzieć Panu Bogu z całego serca właśnie, no, co przeżywamy, oddać się Mu takimi, jakimi jesteśmy. Co jest bardzo charakterystyczne, święty Ojciec Pio mówi, że modlitwa jest taką bronią i kluczem. Modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Jest ona też kluczem, który otwiera serce Boże. Powinieneś mówić do Pana Jezusa również sercem, a nie tylko wargami. Co więcej, w pewnym przypadku powinieneś mówić do Niego tylko sercem. I święty Ojciec Pio tak właśnie upatrywał, że modlitwa to jest broń, to jest klucz. I tą bronią, tym kluczem no, otwierał serce Pana Jezusa i te skarby, które tam wydobywał, rozdawał ludziom. I on właśnie kołatał, dobijał się do serca Pana za biednych grzeszników, za dusze w czyśćcu cierpiące. No, święci mają to do siebie, że oni są bardzo wrażliwi na nieszczęścia ludzkie, na potrzeby ludzi. Modlą się intensywniej, wiedzą, że są takimi właśnie osobami, gdzie Pan Bóg no, zaprasza ich do takiej przyjaźni, do wołania, do uwielbienia za tych, którzy nie wielbią, do wynagradzania za tych, którzy nie wynagradzają za swoje grzechy, do przepraszania za tych, którzy nie przepraszają, do proszenia za tych, którzy się w ogóle nie modlą. I Ojciec Pio jest tym, który się właśnie tak modlił, tak wynagradzał, tak kochał Pana Boga więcej, nie tylko za siebie, ale właśnie za innych, za ludzkość.
To, co się ojcu Pio bardzo podobało, to właśnie pokora i cierpienie. Pokora, bo wiedział, że pokorna i zaprawiona cierpieniem modlitwa triumfuje nad samym Bogiem, powstrzymuje jego prawicę, tłumi zapalczywość, rozbraja go, zwycięża, uśmierza jego gniew i czyni go jakby zależnym i przyjacielem. Na modlitwie mówił ojciec Pio, że właśnie znajdujemy Pana Boga. I ojciec Pio rzeczywiście mógł wołać do Pana Boga przez mękę Pana Jezusa i sam cierpiąc i pokornie poddając się Panu Bogu, ale przypominał Panu Bogu Jego miłość do nas, która nigdy nie jest odwołana, nigdy nie ustała, zawsze nas Pan Bóg kocha. Wyrazem tej miłości jest osoba Pana Jezusa. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego dał, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I ojciec Pio Panu Bogu przypominał, bądź miłościw, okaż miłosierdzie, Panie, ludzkości. I modlił się ojciec Pio przede wszystkim w tych intencjach. Co ojciec Pio często powtarzał, że kiedy w czasie modlitwy znajdziesz się blisko Boga, rozważaj prawdę o sobie, mów do Niego, jeśli możesz, a jeśli nie, nie zdołasz, trwaj przy Nim. Pokaż, że jesteś obecna i niczym się nie martw. Co bardzo charakterystyczne, ojciec Pio mówił, że praktykowanie modlitwy jest oznaką, że jesteśmy na dobrej drodze, że jesteśmy na drodze zbawienia, bo osoba modląca się to jest jeden z pewniejszych znaków, że idziemy dobrą drogą. Mimo że w życiu jest trudno, ale jeżeli człowiek się modli do Pana Boga, to jest na właściwej drodze, może się potyka, może kuleje, ale właśnie jest twarzą zwrócony do Stwórcy i właśnie idzie w dobrym kierunku. Ojciec Pio często powtarzał, że modlitwa powinna być natarczywa, o ile ta natarczywość jest odbiciem wiary. Chodzi o taką natarczywość, że wołamy do Pana Boga, prosimy o coś. Sami wiemy, że są takie modlitwy, że na czymś nam zależy i całą swoją osobą wołamy o zdrowie kogoś, ale też z poddaniem się woli Bożej. Ojciec Pio powiedział, że ma być natarczywa modlitwa, ale równocześnie na końcu zawsze mówimy: bądź wola Twoja, Boże, Ty jesteś dobry, Ty wiesz, co jest dla nas dobre. No i modlitwa winna być wytrwała. Nigdy nie zmęczę się błaganiem Pana Jezusa, pisał ojciec Pio. Prawdą jest, że moje modlitwy zasługują raczej na karę niż na nagrodę, ponieważ zbyt wiele przykrości sprawiłem Panu Jezusowi moimi niezliczonymi grzechami. W końcu Pan Jezus zlituje się nade mną. No, to jest bardzo piękne, że święci im bardziej są świętymi, tym bardziej widzą siebie grzesznymi. A chociaż wszyscy uważają ich za świętych. I ojciec Pio też pod koniec życia mówił, że właśnie więcej obrażał Pana Jezusa niż go miłował. Nawet miał takie dylematy i pisał do kierownika duchowego, i do swojego spowiednika, czy ma przyjmować Pana Jezusa, czy nie, bo ma takie wrażenie, że kiedy przyjmuje Pana Jezusa, to Pan Jezus się bardziej nim pobrudzi, pobrudzi jego duszą, jego sercem. Miał takie poczucie grzeszności, no bo więcej światła Bożego, więcej miłości, więcej bliskości z Panem Bogiem, a wtedy człowiek widzi większą swoją niedoskonałość, ale taką niedoskonałość i wie, że w tej niedoskonałości jest kochany, jest miłowany. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.